Nie wiem, czy będzie widać, ale zobaczcie, co ja tu mam. <laughs> Ślimak. Stary, przecież ty zginiesz, jak ja odpalę auto. <laughs> Wtorek. Słuchajcie, wtorek. To już dwa dni do świąt. Wczoraj się cyknąłem, jak się z wami witałem i powiedziałem, że to jest pięć dni do świąt. <laughs> To wszystko z zaspania, wiecie? Także spoko. Przejęzyczenie. Mamy już wtorek. Wtorek, proszę Państwa, w czwartek święta. Szybko to zleciało. Pogoda dzisiaj wygląda w miarę, powiem Wam szczerze. Więc powinno być super, bo mamy plan, żeby zostawić Karola dzisiaj tutaj na tej małej jednodniowej robótce i on sobie z nią to tam z palcem w tyłku po, powinien poradzić. Nie ma nic do robienia tak naprawdę. Największa awantura była z tym towerem, żeby go postawić, ponieważ nie mieliśmy dostępu, ale sama praca to jest naprawdę niedużo. Zobaczycie zresztą na miejscu. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię, jak to naprawię. Czekajcie chwilę, bo nie pamiętam, <laughs> co tam jest dokładnie do zrobienia z tym daszkiem. Czy może zerwiemy papę i położymy papę, czy zrobimy fiberglass, jeżeli się tam uda zrobić ten fiberglass. Ale to wszystko zależy, czy będzie nam się opłacało robić tam na tym daszku fiberglass, czy to w ogóle zda egzamin jakikolwiek. Tak coś czuję, że naj, najlepszą, najszybszą metodą będzie położenie tam papy tak jak była, oblepieniem jej i, i tyle w temacie. Także tyle, słuchajcie. Lecę do Oskara, zabieram go. Moja bułeczka spadła. Mój muffin jest. Lecę do Oskara, mam tutaj dwie ulice. Zabieram go. Musimy zajechać, nie musimy zajechać, zajedziemy już z samym Karolem po wszystko, żeby wiedział, że ma, że ma graty, które powinien mieć. I tyle w temacie, słuchajcie. Nie rozpędzam się jakoś szczególnie już. Dzisiaj na pewno skończymy tą łazienkę. Dzięki za rekomendację za tego bita. Ja przyznam się, że ja kiedyś używałem takiego bita na, na tego, na grindera. Miałem co prawda, co prawda do większych dziur, do, do wielkości tam dwudziestu dwóch chyba milimetrów czy dwudziestu milimetrów. Ja używałem to do wywiercania pod rurki, pod waste'y i miałem to na grindera. Pamiętam, kiedyś zostało mi to w spadku po płytkarzu, który, którego cały czas używałem, takiego Artura.
I jak przychodziły płytki i łazienki czy coś, no to Artur zawsze robił te płytki. Ja unikałem robienia tego sam, no ale zmieniło się wszystko dookoła. Ja się przeprowadziłem, więc wróciłem z powrotem do backgroundów wszystkich, które, e, które robiłem wcześniej. I pamiętam, że taki bit miałem i on się gdzieś musiał zapodzieć. Ja zapomniałem w ogóle o tym systemie tych bitów. Wczoraj też jeszcze, zanim ktoś wysłał mi linka, to wspominałem chłopakom, że miałem kiedyś taki nagrajner, że on był na sucho i super szło zawsze, wiecie, moment i dziura była przewiercona. Ale, ale nie było to takich do małych, do małych szóstek, ósemek nie, nie używałem tego, tylko to były większe otwory. I teraz e, wczoraj podesłałeś mi tego linka, e, kto to dokładnie zrobił, zaraz wam powiem. Um, im, m, om, im. Sekunda. Grzegorz. Grzegorz, dobra rada. Słuchajcie, wysłał mi linka do Allegro, do tych bitów właśnie na, na, na Krajnera. Hermes, Hermen, czekaj, zaraz zobaczymy. Sorry, coś mnie lekko katar z rana. Ja to mam tak, jak wstanę rano, ciśnienie mi się podniesie, od razu katar. Słuchajcie, ee, marka to Herman, dobrze, coś pamiętałem. I oni robią wszystkie, na wszystkie, wszystkie wymiary tych otwornic. Ta otwornica, która akurat tutaj była podesłana, to jest osiem milimetrów. Wygląda dobrze. Coś takiego używałem, tylko mówię, na większe e, otwory. Do tych małych nie. Waga sześćdziesiąt kilogramów? Rozmiar sześć milimetrów? Nie, sześćdziesiąt gramów. <laughs> O kurde. To by było te. Wyobraźcie sobie, grinder taki malutki. <laughs> Ostra jazda. Wytrzymało się około dwudziestu do trzydziestu otworów, zależnie od twardości wierconego materiału. No, jednak to się zużywa, nie? Ale można robić to na sucho. Tam, gdzie my mamy, to robimy to na mokro. I, no i psikaliśmy, tak, tam ktoś pisał, żeby psikać w otwór, tak, psikaliśmy. Tego może nie ma na filmiku, no bo przecież nie będę kręcił wszystkich dziur, które wierciliśmy. To wyszłoby dwadzieścia cztery godziny z wiercenia. <laughs> Nie, nie, to wszystko było psikane, a nawet za bardzo czasami. No nic. Wypróbujemy i te. Tu są jeszcze jakieś inne marki, ale nie wiem, która jest lepsza. E, zamówię sobie. Jak nie z Allegro, to poszukam na miejscu. Dzięki za rekomendację. Ja pamiętam, że używałem, mówię właśnie tylko, że na większe.
A tutaj dawno też, e, dawno nie kładliśmy takich płytek twardych. Dlatego też nie miałem takich problemów z tym wierceniem. No te są wyjątkowo twarde, powiem wam szczerze. Młotkiem uderzysz, potłucze się, ale przewiercić dziurkę, no to jest prawie niemożliwe, nie? Oskar chyba już wychodzi. O Boże, wtorek. Jak ja się cieszę, słuchajcie, to zostały naprawdę dwa dni. Jeżeli dzisiaj ogarniemy ten, tą łazienkę do końca i dzisiaj ogarniemy ten daszek, to tak naprawdę mam taki, wiesz, luz już, już ta środa jutro to będzie naprawdę cud. Mam plan taki, że wrzucę Karola i Oskara i siebie na środę tam do tej Chinki, aby zrobić ostateczne takie tacze na drewnie i przejść się dookoła i w ogóle, i w ogóle i zobaczyć, czy to wszystko już yy, gra. Bo tam balustradę chyba Karol miał poprawić, drzwi na dole miał poprawić, bo je docinał, gdzieś tam planował yy, drzwi. Bo wiecie, one wszystkie były wcześniej yy, lekko spuchnięte, bo dostały wody. Jak wyschły, to dalej były trochę za, za duże. O, sorry, Oskar. Więc potrzebowały dostać planera z boku gdzieś tam. Siema. Jak tam? Już dwa dni, Oskar. Już niedługo święta. Będziesz leżał i się beczył. <laughs> Albo wstaniesz, zerwiesz się z rana, kurwa, nie ma go. Spóźniony jest. <laughs> Tylko nie pisz do mnie es em esów. <laughs> Tak też może być. Także lecimy po... Czy coś mamy do zrzucenia teraz na gwałt? Czy lepiej po Karola?
Tak, nie?
Jedźmy po Karola, nie? Dobra, zobaczymy się za chwilę. Hej. Dobra. Jesteśmy pod Chinką, musimy garaż otworzyć. Zabrać graty dla Karola. E, wszystkie graty. Tam u góry niczego nie zostawiłeś. W łazience. W łazience. Drabinkę. Ale to nie potrzebujesz drabinki. Buty. Sky przyszedł. I zobaczcie, mówię wam, że ta klientka nie jest właścicielem tego mieszkania, nie? Sky, rachunek przyszedł na jakąś yy, inną osobę zupełnie. Nie będę tego tutaj publikował. Ale nie, to nie jest ona. Także świąteczne rzeczy zostawiłem tutaj. My więcej nie potrzebujemy. To, to, to. Miałem sprawdzić, czy śrubki zostawiłem. Taśma jest. Ale czy zostawiłem śrubki? Trójki? Tak, dobrze. Czy wszystko mam? Myślę sobie, że od razu też te lampki powymieniam na inne. Czyli jak będę dzisiaj w B and Q, może czy jutro? To jutro. To zamontuję takie lampki, jak mamy u siebie teraz tutaj. Będę mógł je ręką włożyć, włączyć.
Poza tym wszystkim ona nie przychodzi do tego domu. Tu jej nie ma jej. Ona nie zabierała listów, nic. Tak jak mówię, musimy ten kominek taki fejkowy zamontować. Poza tym drewno podoczyszczać gdzieś tam okna, pach, pach. To tak jak mówię, te drzwi były planowane na przykład. Trzeba też je pomalować. I od razu na kołta poprawić cały dół. Będzie pięknie. Tu ta balustrada, która była dorobiona. Ten kawałek. Także spoko, to jutro sobie ogarniemy. Tu więcej narzędzi nie było już w środku, nie? Dobra, superowo. Świetnie, cieszę się bardzo. Lecimy, słuchajcie. Pokażę wam za chwilę ten scaffold. Hej. Nagrywam cię i weź tylko miarkę, żebyś, żebym nie musiał rzucać tam w ciebie później do góry. Słuchajcie, Karol wchodzi na scaffold. Moje, mój ten, najlepszy na świecie Karol, zobaczcie, patrz, patrzcie. Widzicie, jaki on jest sprytny? Ja pierdolę! Ty nie potrzebujesz drabiny. Po co ja to zamawiałem? <laughs> A i obczajacie? Mieliśmy obstawić, jaka jest tam ta fejsa, jaki jest tam ten face potrzebny nam, bo ten kawałek u góry, co teraz Karol właśnie go bada, e, musimy wymienić na biały. I tak czekamy na tą drabinę, bo chłopaki zabrali drabinę nam od tego skafoldu. Mają za niedługo być. A Karol mówi, to ja wejdę i wszedł. Sprytny jest ty. Dałbyś radę? Co? Ja nie słyszę.
Dwudziestka.
Dwudziestka. Jaka długa? I co, jest to nalepione na? Karol to złoty chłopak jest.
czterdzieści.
dwa czterdzieści?
No to jest ten sam poziom, nie? To jest po prostu deska i na cegły, nie?
Czyli co, oni ten plastik tam zrywali, czy nabijali na?
Tutaj na ten?
No i ten z boku?
Nie, to chyba nie jest nabijane, zrywane było, wiesz? Nie, nabijane było.
Nabijane?
To jest na gwoździe tutaj, tylko to, to cegły chyba nie przybili, nie?
No właśnie. Mi się wydaje, że to poszło na tą deskę. No to super, mamy sprawę zamkniętą. Ten face plastikowy do czegoś musi być przybity, to ostatecznie tam batona puścili czy coś, nie?
Co?
Jeżeli mamy tą deskę i ona jest w miarę,
To jest
no to przybijemy do tej deski. Hej, obczajcie, nie? Czekamy, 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 kręcimy się, bo drabiny nie mamy. Miałem już jechać po tą naszą drabinę, się denerwuję, że czas tracimy. A Karol, Karol tam wleciał jak taki ptaszek.
To to nie jest ten balkonik.
Co?
Ten balkonik to wielki nie jest. Z dołu to on wygląda w miarę, ale...
No, no ja wiem, tak zobacz, co tam chcesz zrobić. Czy to papa pójdzie na to od razu? Zaraz będzie leciał w dół, ty. Ja nie wyłączam kamery. A baterię jeszcze mam? Mam. Ja muszę to mieć na filmie, stary. Pójdzie na YouTube'a. <laughs>
Wymieniemy i tyle.
Co? Papa najlepiej, nie? Nie.
Miał i ma izolację zrobioną, nie?
Widziałem. I tam woda mu wleciała pod papę, wiesz? I za każdym razem jak padało, to leciało pod papę. Dobra, schodź, majster. Jedziemy po materiał. Nie będziemy czekać. Przyjadą, postawią tą drabinę. Chyba że jeszcze jej nie dowiozą, jak my będziemy. Wtedy wejdziesz z papą. Ty, dobry jest, nie? Tak, to manki jest. Monkey biznes dla dorosłych, zobaczcie. Co? Zostaw, za, zabra, zabierz ten klucz.
Co?
Zabierz ten klucz. Nie po co, tylko jest nasz. To też jest nasz.
To mocowanie do drabiny, nie?
To do, do drabiny, ale klucz zostawi na kre, kretyni. Oddam mu, jak przywiezie drabinę. Ej. Takie wrażenia z rana. Dobra, lecimy do sklepu, hej. Słuchajcie. Święta idą! Święta! Jesteśmy w Travisie. Zobaczcie, ile prezentów na święta. Mamy cztery, pięć paletów plastra na święta. I hardwall, i cement. Prawdziwe święta! Hey, how are you doing? I'm very good. I'm, I'm more than <laughs> good. <laughs> Okay, uh, I need to get something like a felt and some type of uh, adhesive for the felt.
Right.
That's all about.
Okay. Um, not the torch on stuff then, no?
Uh, sorry, no.
Pod dachówkę to może być trzy centymetry, to tak tego nie będzie widać, nie?
I don't know. Słuchajcie, jesteśmy pod ten, e, po face jeszcze, bo papę już wziąłem jedną z tamtych. E,
To nawet nie z tamtych gwoździ, ty przecież masz całą paczkę w tym.
a białe?
No.
Jesteś pewny?
Rozsypane leży, bo ja jeszcze je zbierałem. Bo to pudełko się roz...
Nie czarne?
Nie, białe. Się rozsypało to. Ja to tak ręką zgarnąłem, to zebrał.
Dobra, to jak gwoździe mamy, to nie bierzemy.
Co u nas centymetr?
E, na pewno właśnie potrzebujemy tak face, który tu już mamy. Pla- plastiki kończące potrzebujemy.
Pojedyncze sprzedają? To, to można sobie wyciągnąć chyba, nie? Chyba.
Chyba tak. Raczej. Lub wziąć taką listwę po prostu, Karol. Jedną.
A takiego samego narożnego nie ma, czy? No to się różni dopiero, nie?
Tu masz też listwy różne. Tu masz takie listwy. Słuchaj, zawsze może wziąć takie coś, żeby dolepić. Ten klej weźmiemy. Jakby było coś za bardzo widoczne.
A.
Co? To weźmiemy to. Bo to się przyda. Ewentualnie.
I potrzebujemy dwa endy. To są endy?
To będę miał na róg. Nie, bo tutaj jeszcze mi potrzebne jest na poziome, nie?
Jakie poziomy?
Weź utnę, no na poziome, bo tam jeszcze jest z boku pi- pionowy pasek, nie?
Pionowy pasek?
No, wiesz, jak jest róg, to masz lico, nie? No to jeszcze z tej strony też jest taki kawałek, kawałek wyższy, nie?
Aha, kawałek.
To z tego sobie odetnę i tyle.
Z tego. No tak, tu górę odetniesz, pyk.
No.
Nie? To dwa takie potrzebujesz?
Nie, jeden chyba.
Jeden.
Jeden tak.
Tam na łączach nie potrzebujesz, nie? Dobra, dobra.
No, na łączenie w razie to to, to się naklei, nie? Jakby to coś, coś było nie tak.
Dobra. Ej, tu jeszcze są fejsy, zobacz. Tak. Tu masz cienkie też.
dwadzieścia dwa, to za dużo.
Będzie za bardzo wystawał.
Mhm.
No, ale są.
A, to jest szalone.
Czyli fejsy są. Jest tego trochę.
To na boki, na ten, to w razie W na, na kończenie. A to jest połamane tak w ogóle.
Mhm. Aha, no to trzeba wziąć nowy. No, to dobrze, że zauważyliśmy. Ua. Dobrze, mamy to, mamy to. I chyba wszystko. Także zbieramy się jeszcze tylko po ten lepik. Tu mają lepiki, e, który ja chcę użyć, ale dwadzieścia pięć litrów, więc trochę za duży. Zobaczymy, czy w sklepie mają e, mniejsze puszki. Bo my więcej nie potrzebujemy jak dwie piątki, max, nie? Nawet jedna piątka pewnie.
No metry kwadratowe, nie? Zależy ile, wiesz, ma dwa razy, nie?
No. Dobra. Lecimy do pana, niech nam dopisze to na kartkę, bo, bo nie dopisał. Dobra, słuchajcie, mam to. Roofing Felt Adhesive. E, I zawijamy się z powrotem. Jeszcze tylko Tool Station. Ła! Zajedziemy po worki, bo e, brakuje mi worków na śmieci. I jakiś tam e, silicon clear, który też mi jest potrzebny, bo ten brodzik, ten e, shower screen, który tam montowaliśmy wczoraj, mam takie obawy, że w dwóch czy trzech miejscach e, tam brakuje gumy. Nie wiem dlaczego, ale wolę użyć silikonu, wtedy będę bezpieczny i będzie wszystko zrobione tak jak trzeba, to potrzebuję też tego silikonu. Co tu się stało? Także lecimy jeszcze do Tool Station. Hej! Dobra, graty mamy, graty mamy, wszystko mamy, drabinę nam postawili, wbijamy się, słuchajcie, pod, na górę. Jest wszystko przykręcone. Znaczy tu u góry złapali, tak. Ta jedna jest niezłapana, Karol, ta, tutaj. To możesz ją poprawić sobie, jak chcesz. Ta jest złapana. Ta u góry jest złapana, nie? Ale możesz sobie zabezpieczyć jeszcze tą. Klucz jest na samochodzie, tak? Czy tu masz? Tu masz, dobra. Nie zdążyliśmy ich nawet, słuchajcie, przywitać. Dobra, więc sprawa wygląda w ten sposób, tfu, że mamy ten face tutaj.
Do zrobienia. Karol musi odpiąć rynnę delikatnie i prawdopodobnie plastik pójdzie na drewno bezpośrednio. Nie będziemy tego zrywać. To idzie out. Jest to niepotrzebne do niczego. No i ten daszek, który tutaj jest zasłonięty folią przez właściciela, musimy oczyścić, podwinąć na nowo i wszystko w temacie. Także nie jest to jakaś super gruba robota. Tu mu się odczepiało już, więc wszystko zalewało. On tu używał tą gaffa tape, więc tam się wszędzie woda wlewała pomiędzy.
To jest auto,
Nie było to najlepsze rozwiązanie, ale my to zrobimy. To jest out, wszystko out. Także jeżeli chodzi o pracę, to tyle. Ja zmykam, taki mamy tu widok przepiękny. Karol, uważaj, bo tu nie ma żadnej barierki, no ale to miejsca ci wystarczy.
to jak to świetnie to zrobił.
Tak, ale to jest główna przyczyna, dlaczego tam zaciekało, nie? Właśnie to, że taśma puściła. Tu je też przesmaruj delikatnie jakby coś, nie?
Znaczy to no, może silikonem wezmę, bo tym, bo tym czarnym tak słabo to wiesz.
Albo silikonem, zobacz.
Zresztą tu i tak to to idzie, nie?
Zobaczysz.
Zobaczymy.
Jak, nie, jak wysoko nie zrobisz, to będzie ok. To też możesz przesmarować ogólnie, nie? To się, wiesz, uszczelni, jak oczyścisz.
Te kable są auto wszystko, tak?
To wszystko idzie out, no. Dobra, lecę. Piękne dachy, piękne kominy. A my zmykamy z powrotem na łazienkę. Cześć. No i stało się, słuchajcie. Jesteśmy już blisko. Mogliśmy na stację zajechać po kawę, ale mówię nie, nie będziemy pić kawy już na stacji. I zamknęli nam tunel, który przemierz- przejeżdżamy codziennie. Nie wiem, jaki jest powód, ale wszyscy stoimy. To jakąś ciężarówkę chyba puszczają, może dlatego. A, to jest chyba recovery. Prawdopodobnie ktoś utknął w tunelu i muszą go teraz ściągnąć. Więc zamknęli tunel na chwilę. Dobra, poczekamy. Jesteśmy, słuchajcie. Dojechaliśmy po wielu trudach, ale udało się. E, muszę otworzyć drzwi. A jak otworzę, to się wbijamy i kończymy tą łazienkę. Myśmy znaleźli chwilę czasu, to tu dla sąsiadki miałem jej tam brakiet do telewizora powiesić. Nie wiem, czy y, mamy wiertarkę, także jak tylko znajdziemy chwilę, to możliwe, że się tym zajmiemy. Poduszka leży na ziemi, co tu się dzieje? I ktoś rzucił poduszkę. Poza tym yy, makitę mamy, tak? Tutaj?
Wiertarkę?
No. Na samochodzie pewnie jest, nie? Dobra, to na razie nie potrzeba, Oskar. Bierzemy się za pomalowanie tego sufitu.
Pierwsze co, malowanie, później montaż już ostateczna. Te pstryczki na suficie, muszę je zmontować. Łazienka się nic nie zmieniła wczoraj. Wszystko jest pięknie. Super. Prysznic pięknie stoi. Kabina jest fajna. Nie ma tu może dużo wejścia tak naprawdę. Przez to, że ten panel jest krótszy. I te drzwi się nie zasuwają tak jak te do końca. Ale to też jest jakby powód tego, jaka jest, jaki jest shape tego brodzika. No ale nic, to już mniejsza, mniejszy problem. Na tyle babcia chciała mieć ten brodzik, więcej w tą stronę i tak by się nie dało przesunąć, bo zlew, bo kibelek. Chyba osiągnęliśmy sukces, tak czy siak. Dobra, zabieramy się, robimy sobie kawę i lecimy z tym. Hej, słuchajcie, zostało naprawdę już niedużo. Robimy sobie przerwę i po przerwie będziemy to już wykańczać. Zlew podłączony, wszystko hula, kibelek podłączony, wszystko hula. Waste podłączony, pięknie, kibelek tak samo. Już wszystko spięte, także sufit pomalowany. Kwestia e, włożenia lampek, przykręcenia pstryczków, ale to jest, to jest gadżet. Najgorsze elementy typu właśnie hydraulika zrobione, no i zostają nam jeszcze cztery dziury. Jak te cztery dziury pokonamy, to zostaje naprawdę silikon. Pierwszy silikon już zrobiłem, który musiałem zrobić tam za szafkami, gdzieś tam w rogu za kibelkiem, to już jest zrobione. Cały ten clear, czyli przezroczysty silikon dookoła brodzika, w środku, na zewnątrz, tutaj pod listwami też już mam zrobiony. Więc zostaje mi głównie siwy i tam kawałek białego dookoła brodzika, kawałek białego dookoła zlewu. Silikon to jest akurat szybka sprawa. Także jak tylko wrócę z przerwy, pierwsze co, bierzemy się za wiercenie, a po wierceniu kończymy. Let's go.
Nie, zajebiście wyszło.
Tak, Oskar mówi, że ładnie, zajebiście wyszło, ale ja muszę wam się przyznać, że jeszcze musimy tu wrócić jutro, ponieważ no nie daliśmy rady. Przez to, jak dużo czasu zbałamuciliśmy, rano u mnie tam na miejscu i scaffold, i Karol, i, i towar dla Karola, i zanim tu przyjechaliśmy, później ten korek przed tunelem, także straciliśmy kupę czasu, ale to co mamy, no to mamy, czyli mamy wszystko podłączone, no to się nic nie zmieniło od lunchu. Został nam tak naprawdę silikon. Lampy mamy powkładane oprócz tej jednej, nie wiem jak ja to zrobiłem, za chwilę ją włożę. Poczekaj, <laughs> Oskar. Dobrze, że ja film kręcę, bo... Kurwa, jak ja to zrobiłem? Sekunda. Także proszę Państwa, zobaczcie, jak to się robi.
Tak się wkłada lampę.
Tak się wkłada lampy. Pięknie. No ona tu już jest na miejscu. O, ale mi oślepiła. Także słuchajcie, mamy lampy, wszystkie mamy. Mamy ekstraktor i obudowę zamontowane. Mamy lustro super magiczne, w którym nas widać teraz. Zobaczcie. Ciekawe, ile razy można tak zrobić. O, już się zepsuło. Ty, nie działa, działa.
A jest czujnik jednak.
Jest. No coś się zjebało. O. Dobra, nie dotykam, bo to może ma jakiś limit, wiecie, użytkowi, użyto, używalności. Także został mi silikon, słuchajcie, głównie i ta szafka, która stoi tutaj za mną. Z Oskarem żeśmy mieli mieszane uczucia i nie chciałem jej montować tutaj obok, no bo byłoby lustro obok lustra. Słabo to by wyglądało, więc zanim babka przyjechała, to się zrobiło późno. Zdecydowaliśmy, jak przyjechała już, że szafka idzie tutaj. Tu będzie tylko jeszcze jeden holder na ręcznik i tutaj na e, papier toaletowy. Także my sobie jedziemy. Zobaczymy się jutro. E, plany się mi zmieniły trochę z jutrzejszym dniem, ale tak musi być niestety, także nie ma co. Trzeba to pokonać, trzeba e, zrobić to do końca przed świętami, to jest najważniejsze w tym momencie. Dobra, Oskar, my jesteśmy ready, steady, go. Trzymajcie się, słuchajcie, nie będę wam już pokazywał, jak tam poszło Karolowi, bo nawet nie wiem, czy on tam jeszcze jest. Może już spadł z tego skafoldu. Mam nadzieję nie, bo dzwon-, nie dzwonił ostatnio coś do nas dzisiaj e, na koniec dnia, więc nie wiem, może go siostra już zabrała, a może już się skontaktował z nią, więc e, ten. Więc dam wam dopiero update jutro. Trzymajcie się, słuchajcie, miłego wieczoru i tyle w temacie. Ja już potrzebuję odpoczynku. Hej, cześć.